Grzegorz, kulejesz, co się stało?
Pod koniec pierwszej połówki w jednym ze starć podkręciłem staw skokowy. Wyszedłem na drugą połówkę, bardzo chciałem grać, bardzo chciałem pomóc kolegom grać do końca. No niestety przy każdym kontakcie z piłką, czy po prostu jakimkolwiek krzywym nastąpieniu na murawę, no odczuwałem straszny ból w kostce i nie chciałem osłabić już kolegów, nie chciałem osłabić drużyny, to poprosiłem o zmianę około 70 minuty, bo czułem, że jednak to nie jest to, co... Nie byłem po prostu gotowy do grania na 100%.
Grzegorz, jak wytłumaczyć tą porażkę dzisiaj z Legią? Wyglądało to całkiem nieźle, Legia była w sumie dzisiaj słabą drużyną, dużo zawodników z pierwszego składu w Legii nie grało. Tymczasem przychodzi jakaś feralna minuta, przegrywam 2-0.
Marne to pocieszenie dla mnie, że wyglądało to nieźle, bo gdyby wyglądało to nieźle, to byśmy zdobyli jakieś punkty, a tak przegrywamy 2-0 kolejny mecz. Nie wiem, pewnie spadamy na ostatnie miejsce w tabeli, kopiemy się w tyłach i jest coraz ciężej i nie będziemy się tutaj oszukiwać. Jest beznadziejnie na tą chwilę, musimy się jak najszybciej zebrać, nie wiem, wziąć się do ciężkiej pracy, nie wiem co zrobić, musimy siąść, porozmawiać, przeanalizować wszystko, bo tak dalej być nie może, bo GKS Bełchatów nie zasługuje na to, żeby być, nie wiem, na ostatnim miejscu w tabeli, żeby się kopać cały czas w ogonach. No musimy jak najszybciej zacząć zdobywać punkty i pasuje zacząć to zrobić do najbliższego meczu w Gdańsku, bo innej recepty na to nie widzę. Na tą chwilę na pewno jesteśmy załamani, chłopaki wszyscy w szatni, nie wiem, podłamujemy ręce. No mam nadzieję, że jak najszybciej wszyscy wrócimy do zdrowia, bo w Legii nie było kilku zawodników, ale u nas też trzeba wymienić Dawidka Nowaka, Kamila Kosowskiego, Damiana Zbozienia, także też jesteśmy bez paru zawodników. No ale cóż, tak jak trener mówi, no gramy tym, co mamy i na pewno się nie poddamy. No, zrobimy wszystko z naszej strony, żeby dla kibiców, dla Bełchatowa jak najszybciej ten klub wyciągnąć do góry tabeli.
No właśnie, gramy za tydzień na wyjeździe, Bełchatów nie wygrał tam już od ponad roku. W czym upatrywać nadzieję na ten sukces na PGE Arena?
My już teraz musimy szukać wszędzie punktów, czy to gramy u siebie, czy na wyjeździe, czy gramy na Wiśle, czy gramy u siebie z byle kim, no musimy wszędzie szukać punktów, bo mamy tylko 4 punkty i mówię, no jesteśmy zakopani w dole tabeli, także czy każdy jeden mecz uciekający nam to będzie coraz gorzej. Pamiętam sytuację Cracovii choćby w tamtego sezonu, która się naprawdę na dużym, dużym cudem utrzymała w lidze, także nie chcemy tego powtórzyć. I tak jak mówię, nie patrzymy na to już teraz, czy będziemy grali u siebie, czy na wyjeździe, będziemy musieli szukać punktów wszędzie, no po prostu wszędzie.
Dzięki.
Widzę, że masz.